Kanigowo. Mała wieś przy drodze E7. Tu rozpoczyna się warmińsko-mazurska część ogólnopolskiego szlaku historycznego. Drogi pamięci o losach poległych bohaterów. Giżycko. Twierdza Boyen. Kluczowe miejsce wydarzeń z 1914 i 1915 roku.
Mamy do czynienia z artyleryjskim fortem zaporowym. Obiektem, który jest ewidentnie dopasowany przede wszystkim do ukształtowania terenu. W tym wypadku jest to przesmyk między jeziorami. Przy pomocy artylerii, która tutaj była ustawiona na wałach, miano skutecznie zarówno od strony wschodniej, jak i zachodniej ten przesmyk uczynić niemożliwym do sforsowania. I to się sprawdziło w roku 1914.
Stębark. Historyczny Tannenberg. To tu rozegrała się bitwa mazurska, mająca zatrzeć klęskę Krzyżaków z 1410 roku.
Ta bitwa miała kapitalne również znaczenie dla przebiegu całej I wojny światowej. To jest po dzień dzisiejszy jeden z takich przykładów, na bazie których oficerowie najlepszych akademii wojskowych dzisiaj na świecie uczą się sztuki wojennej. Jesteśmy na Mazurach. <laughs> To jest, myślę, że interesujące dopełnienie tego klasycznego obrazu, który z reguły mamy, błękit, woda i żaglówki najczęściej, ale okazuje się, że na wyciągnięcie ręki mamy pamiątki mało znanej historii.
Szlak Frontu Wschodniego I wojny światowej. Świadectwo historii.